Siemanko, z tej strony DżoDżo. Przed wami mały i tym razem naprawdę mały unboxing, a mianowicie są to loga na kostki, na kostki dwa na dwa, trzy na trzy i cztery na cztery od Krystiana. Link do jego kanału na YouTubie, bo taki kanał prowadzi, dam w opisie. Jeśli też byście chcieli takie loga, napiszcie do niego na forum Polskiego Stowarzyszenia Speedcubingu. Ja tam właśnie zobaczyłem temat taki, że loga ma na sprzedaż i sobie sprawiłem. No i tak. Koperta jest już pusta. Tutaj mamy... O, patrzcie. Masz kilka log gratis. Bardzo fajnie. DżoDżo podpisane. I tu mamy loga, których jest na serio dużo. To trzeba przyznać. Patrzcie. To są loga trzy na trzy. DżoDżo. Bez polskich znaków niestety, czyli jest po prostu Z. Tu mamy loga na kostki dwa na dwa. pięć, pięć jest na dwa na dwa. Yy, chwila, bo tutaj się muszę ogarnąć. Nie, na dwa na dwa mam więcej. Jest dziesięć na dwójkę. Log. Yy, dziesięć na czwórkę. I mamy aż... Ło, po pięć, dwadzieścia, dwadzieścia pięć na trójki. No to będzie co oklejać. Będzie na przyszłość. Nawet jedną już nakleję. Mam tu przygotowaną kostkę. Jest to Alpha Chun dwa. Unboxing mogliście ostatnio widzieć. Tylko teraz tak, trochę mogę uciekać, bo chcę to zrobić równiutko. Weźmiemy sobie jedno logo. Nożyk wykorzystam, żeby było dokładniej. Cyk. Bierzemy sobie jedno logo. Teraz przynajmniej będę wiedział, które kostki są moje, bo w Rybniku się niektórych kostek na serio naszukałem. Przymierzymy teraz. Wszystko widać na kamerze. Proszę bardzo. I teraz mamy kostkę. Żeby mi się tutaj nic, jakiś włos mi podszedł. Będę musiał to jakoś wyskrobać. No ale mamy teraz fajnie kostkę. Podpisaną, że tak powiem. DżoDżo. Teraz już będę wiedział, które kostki są moje. Na pewno się nie pogubię. Bardzo fajne loga. Polecam. Krystian na serio kawał dobrej roboty.
Na pewno obkleję wszystkie kostki, tych na trójkę mi trochę zostanie, a niedługo będzie trochę trójek nowych. Tak mogę wam powiedzieć, że już pojutrze będzie trochę trójek, będzie unboxing, a jutro prawdopodobnie będzie kolejny odcinek Q and A. I to chyba wszystko na dziś. Logo naprawdę bardzo fajne, wreszcie będę z łatwością rozpoznawał swoje kostki. I tak jak mówiłem, na czwórkę mamy loga, na dwójkę i na trójkę. Dzięki za oglądanie. To był unboxing log na kostki od Krystiana. Link do jego kanału znajdziecie w opisie. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.